Dzień dobry. Nazywam się Przemysław Biel i pracuję dla firmy Synology jako Key Account Manager na Polskę. Tym razem chciałbym przedstawić Państwu rozwiązania All Flash firmy Synology. Nasza prosta agenda prezentuje się następująco. Najpierw opowiem o rodzajach nośników wykorzystywanych w pamięciach N A S, później dlaczego akurat Synology jest w tej dziedzinie wyjątkowe, a na koniec pokażę kilka przykładów wdrożeń u klientów. Najpierw rodzaje nośników. Możemy wyróżnić następujące dwa podstawowe rodzaje nośników używanych w serwerach N A S. Dyski H D D oraz dyski S S D. Dyski H D D charakteryzują się tym, że mają dużo elementów mechanicznych, wirujące talerze oraz głowice do zapisu i odczytu. Występują w wielkościach dwa i pół cala lub trzy i pół cala. Wykorzystują zapis magnetyczny do zapisu danych. Dysk S S D charakteryzuje się tym, iż nie ma elementów mechanicznych, ma przeważnie mniejsze rozmiary, zapis jest w formie elektronicznej, przez co cechuje się zdolnością zapisu i odczytu większej ilości operacji na sekundę. Zastosowanie poszczególnych nośników jest zależne od potrzeb oraz budżetu. Dyski H D D przeważnie wykorzystywane są wszędzie tam, gdzie jest bardzo duża ilość danych, jako miejsce na kopie zapasowe i archiwa. Dyski S S D najlepiej się spisują przy operacjach wymagających dużej ilości operacji zapisu i odczytu w bardzo krótkim czasie oraz szybkiego dostępu do danych. Świetnie się spisuje też przy edycji dużych plików multimedialnych, e, wideo cztery K czy osiem K w formatach takich jak ProRes czy R A W. Dyski S S D są lżejsze, więc można je wykorzystywać z większym powodzeniem w urządzeniach przenośnych. Z oferty Synology warto zwrócić uwagę na serię Slim. Teraz spójrzmy na stosunek pojemności do ceny. W przypadku dysków H D D cena za jeden terabajt to jest około sto pięćdziesiąt polskich złotych. W przypadku nośnika S S D wychodzi to siedemset pięćdziesiąt złotych. Więc jak widać, najtańszym nośnikiem pod względem pojemności jest dysk H D D. Stosunek wydajności do ceny wygląda zupełnie inaczej. Jeżeli weźmiemy pod uwagę stosunek wydajności do ceny, jak widać, cena za jedną jednostkę I O P S jest, e, bardzo wysoka w porównaniu do dysków S S D. Z czego wniosek, iż najtańszy nośnik pod względem wydajności na jeden I O P S to dysk S S D.
Tak wygląda trend w ostatnich kilku latach. Jak widać, wydajność dysków S S D ciągle rośnie. W przypadku dysków H D D zatrzymała się w pewnym momencie i po prostu więcej nie jest w stanie osiągnąć. Ceny dysków talerzowych utrzymują się na pod-, podobnym poziomie od paru lat, natomiast dyski S S D ciągle tanieją. Wydajność plikowa w przypadku macierzy opartych o dyski S S D może sięgać kilkadziesiąt, nawet kilkaset tysięcy operacji wejścia-wyjścia na sekundę. Przejdziemy teraz do kolejnego punktu. Dlaczego akurat wybrać macierze Synology All Flash? Zacznijmy jednak od tego, czym różni się macierz All Flash od zwykłej przeznaczonej na dyski H D D. Na pierwszy rzut oka niczym. Przeważnie zapewnia dużo większą liczbę zatok na dyski. W obudowie dwa U są to na przykład dwadzieścia cztery zatoki zamiast dwunastu zatok. Wynika to z rozmiarów dysków S S D. Druga sprawa to jest kwestia projektu takiej macierzy. Jest ona tak zrobiona, aby zapewnić bardzo wysoką wydajność plikową. W macierzach All Flash można stosować dyski twarde zarówno S A S dwa i pół cala oraz dyski S S D S A S, jak i SATA dwa i pół cala. Ze względu na charakterystykę technologii S S D i RAID, powszechnym problemem jest zapobieganie wystąpienia awarii wszystkich dysków w tym samym czasie, wynikającej z ich równomiernego obciążenia. RAID F jeden rozwiązuje ten problem, wykorzystując specjalnie zaprojektowany algorytm rozdzielający obciążenie dysków w sposób nierównomierny, co zwiększa odporność puli pamięci i zapewnia bezpieczeństwo danych. Dyski S S D mają po prostu ograniczoną liczbę cykli zapisu i odczytu i zużywają się. RAID F jeden potrafi po prostu zapobiec zużyciu się tych dysków w tym samym czasie. Kolejnym aspektem jest uniwersalność rozwiązania i bardzo bogata pula zastosowań. Oprócz bycia tylko pamięcią masową, rozwiązania Synology oferują szereg innych usług i aplikacji, które można z powodzeniem wykorzystać w firmie. Narzędzia do kopii zapasowej, pełny zestaw aplikacji pozwalający robienie kopii całego środowiska firmowego oraz usług chmury publicznej. Wirtualizacja i wysoka dostępność. Możemy wykorzystać Synology All Flash jako pamięć pod VMware czy Hyper-V, ale także uruchamiać maszyny wirtualne bezpośrednio na serwerze N A S. Mechanizmy wysokiej dostępności, takie jak Cluster High Availability, zbudowany z dwóch urządzeń, czy możliwość zbudowania klastra Virtual Machine Manager Pro z kilku serwerów N A S, daje ogromne możliwości i zapewnia ciągłość pracy. Możemy wykorzystać oferowane narzędzia do chmury prywatnej czy komunikacji w firmie oraz uruchomić monitoring wizyjny lub udostępnić multimedia. Wszystkie narzędzia są w zasięgu ręki.
W przypadku wirtualizacji wspieramy wszystkie popularne platformy, czyli OpenStack, Windows Server, VMware, Citrix. Wspieramy oczywiście wszystkie potrzebne technologie, żeby to działało sprawnie i szybko. Oferujemy usługę S A N, wsparcie multipath przy usłudze iSCSI, Team Provisioning, wsparcie szybkiego klonowania L U N-ów, darmowe S H A, czyli możliwość zbudowania klastra wysokiej dostępności z dwóch urządzeń, tak jak wspominałem, RAID F jeden oraz bardzo dużą ilość kopii migawkowych. W przypadku naszych urządzeń jest to sześćdziesiąt pięć tysięcy na jedno urządzenie. Jedynym ograniczeniem jest tysiąc dwadzieścia cztery migawki na jeden folder udostępniony. Kolejnym aspektem są usługi dodatkowe, na przykład usługi plikowe, zaawansowana możliwość ustawienia uprawnień, czyli z poziomu serwera można ustawiać uprawnienia w środowisku Windows, wsparcie serwerów Active Directory, L D A P, ustawienie limitów. Bezpieczeństwo danych przechowywanych na takiej macierzy zapewnia system B T R F S. Bezpieczeństwo danych jest zapewnione dzięki systemowi B T R F S. Robi on kopie zapasowe metadanych, jest sam w stanie leczyć pliki i zapobiegać przed cichym uszkodzeniem tych plików. Pozwala na szybkie klonowanie plików i folderów i tak jak wspominałem wcześniej, zapewnia tysiąc dwadzieścia cztery migawki na folder współdzielony. Kolejnym aspektem są aplikacje do zabezpieczenia danych i kopii zapasowej. Zestaw, e, Hyper Backup, czyli możliwość robienia kopii, e, plików, szyfrowanej kopii do chmury publicznej, kopii L U N, możliwość robienia nawet kopii kopii, czyli całe archiwum Active Backup można też skopiować na inny serwer za pomocą Hyper Backup. Active Backup, czyli kompletny zestaw aplikacji do robienia kopii zapasowej w firmie. Czy to są serwery, czy to są maszyny wirtualne, czy komputery P C, włącznie z kopią bare metal. Oferujemy to bezpłatnie w ramach naszego urządzenia. Kopia chmury, włącznie z kontrolą wersji, ciągła kopia chmury typu Office trzysta sześćdziesiąt pięć oraz Google Suite. Kopia wszystkich dostępnych usług, dysku, poczty, kontaktów. Tak wygląda portfolio Synology All Flash. Na początku urządzenie F S tysiąc osiemnaście, jest to jedyny model w obudowie Tower.
Zapewnia czterdzieści tysięcy I O P S. To jest taki podstawowy model. Wszędzie tam, gdzie nie ma szafy rack, można użyć tego właśnie modelu. Kolejny model to F S trzy czterysta. Jest to urządzenie w obudowie dwa U, zapewniające sto trzydzieści siedem tysięcy I O P S. Następnie mamy nasz flagowy produkt, czyli F S sześć czterysta z dwoma procesorami, e, z rodziny Xeon. On oferuje bezkompromisową wydajność dwieście czterdzieści tysięcy I O P S i do końca roku powinien się pojawić, e, model F S trzy sześćset, środkowa półka oferujący sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące operacji wejścia-wyjścia na sekundę. Jak macierze All Flash pozycjonują się w naszym portfolio? Mamy serię R S, która może być wykorzystana pod backup, pod aplikacje. Kolejna kategoria, czyli wydajność I O P S, to właśnie są FlashStation, modele All Flash. Tutaj są wspomniane modele, e, rakowe. Kolejna kategoria to modele dedykowane do dużych archiwów, czyli seria S A S, S A trzy czterysta i S A trzy sześćset. Oferują one możliwość podłączenia nawet siedmiu półek rozszerzających do stu osiemdziesięciu dysków w sumie w całym systemie. Jeżeli ktoś potrzebuje jeszcze więcej, czyli większą gęstość danych na mniejszej powierzchni, e, do końca roku powinien się pojawić model serii H D, czyli High Density. I tutaj będziemy chcieli zaprezentować model oferujący sześćdziesiąt cztery dyski w obudowie cztery U. Ostatnia kategoria to modele dedykowane do zapewnienia ciągłości pracy, czyli U C trzy dwieście, podwójny kontroler Active-Active, oferujący usługę iSCSI oraz S A trzy dwieście D, podwójny kontroler Active-Passive, oferujący wszystkie usługi Synology i wszystkie aplikacje. Bardzo krótko omówię teraz, e, modele FlashStation. Nasz podstawowy model F S trzy czterysta w obudowie rack. Przeznaczenie, wirtualizacja, disaster recovery sites, e, edycja wideo, audio, czy wszelkie usługi, które potrzebują dużej ilości kont, dużej ilości użytkowników. Następny model, czyli flagowiec F S sześć czterysta. Bezkompromisowa wydajność, dwieście czterdzieści tysięcy, e, I O P S ów przy zapisie losowym, do pięćset dwanaście gigabajtów pamięci RAM. Przeznaczenie, wirtualizacja jako pamięć masowa, jako wirtualizator, transakcyjne bazy danych, O L T P. Z dużym powodzeniem można zaoferować to urządzenie do high performance computing, do serwerów pocztowych czy do chmury prywatnej na dużą ilość użytkowników. Na koniec przedstawię kilka przykładów wykorzystania tych urządzeń.
Omówię tylko kilka z nich, na naszej stronie jest ich znacznie więcej. Część wdrożeń jest w języku polskim, część jest w języku angielskim, a bardzo dużo jest w języku niemieckim, gdyż te urządzenia są bardzo popularne w niemieckojęzycznej części Europy. Pierwszym jest Bardini Kelek. Jest to firma handlowa. Jak widać, mamy serwer F S trzydzieści siedemnaście. Jest to poprzednik modelu F S sześć czterysta, czyli maszyna dwuprocesorowa. Tutaj obsługuje maszyny wirtualne z dwóch serwerów Windows dwa tysiące dwanaście, system E R P S A P, Microsoft S Q L Server. Luny są zabezpieczone w ten sposób, że są robione kopie migawkowe oraz replikowane na zdalny serwer D S siedemset dziesięć. Kolejnym przykładem jest firma Elmis. Jest to firma zajmująca się produkcją oprogramowania dla firm. Jak widać, mamy siedemdziesiąt maszyn wirtualnych E S X i, dla których F S dwadzieścia siedemnaście, czyli poprzednik modelu F S trzy czterysta, stanowi pamięć masową. Dodatkowo jest on spięty w klaster wysokiej dostępności, czyli mamy dwa takie urządzenia. W razie awarii jednego, drugi przejmuje usługi i zapewnia ciągłość pracy. Pamięć masowa dla serwera Exchange, a także dla bazy danych. Ostatni przykład, e, bardzo ciekawy, gdyż tutaj mamy wykorzystywany nasz, e, najmocniejszy serwer F S sześć czterysta i utworzony klaster Virtual Machine Manager Pro w oparciu o serwery Synology. Mamy węzeł obliczeniowy, czyli dwie sztuki F S sześć czterysta oraz pamięć masową, czyli R S trzydzieści sześć siedemnaście X S plus. Usługi są podzielone na maszyny wirtualne D S M, czyli nasz system dedykowany do serwerów N A S jest wirtualizowany, przez co może wykorzystywać mechanizm, e, wysokiej dostępności, czyli w razie awarii jednego serwera taka maszyna wirtualna systemu D S M automatycznie przełącza się na drugi fizyczny serwer bez przerwy w pracy i bez przerwy w świadczeniu usług. Jest wykorzystany tutaj tak zwany mechanizm Live Migration. Klaster służy także do obsługi, e, serwerów Windows, a na nich system E R P S A P oraz S Q L Server. Ciekawy przypadek, wirtualizacja bezpośrednio na serwerze Synology N A S. Wykorzystany jest klaster Virtual Machine Manager Pro i tutaj wersja Pro jest wersją płatną, wymagającą subskrypcji za możliwość zbudowania klastra.
Jak widać, oferujemy bardzo dużo usług, bardzo dużo aplikacji, bardzo dużo funkcjonalności w cenie naszego urządzenia. Dodatkowo pięć lat gwarancji, jeżeli firma potrzebuje dodatkowy pakiet Next Business Day albo On-Site, jest on dostępny w polskiej dystrybucji. Nie ma dedykowanych dysków do tych urządzeń, więc można wybrać sobie dostawcę dysków z naszej listy sugerowanych dysków przetestowanych, czyli z listy kompatybilności. Oferujemy bezpłatne aplikacje do kopii zapasowej całego środowiska i do zabezpieczenia danych oraz kopie migawkowe. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę.